Płonie ognisko w lesie, wiatr senną wiosnkę niesie.
To w lesie. A Krzychu mięso przyniesie.
Dobra, wystarczy tyle. <laughs> My tu działamy.
<laughs> Wiesz, żeby nie było, choć możemy pokazać, że my tutaj nie jemy byle czego.
My tu działamy. Nie no.
Ale tutaj mamy prawdziwą zdobycz.
Jesteśmy nad jeziorem. Mamy ognisko.
My zachowujemy się powoli, zachowujemy się powoli jak kanibale. Spójrzcie na to.
Tuż z pierwszego ogniska żeśmy spierdolili.
Pierwsze ognisko żeśmy jebali.
Tutaj, tak, to było po pierwszym. Pokażemy,
Tutaj jest to drugie. Tak, tu są gnaty.
co tu jest. No, tam jest drugie. Kurwa, tutaj faktycznie jest. Ci powiem, że tu się kurwa dzieje.
Uważaj na rzut, uważaj na rzut, uważaj na rzut.
No jest. To patrz. Polecimy już w tym filmie, żeby pokazać kurwa wszystko.
Niech patrzą, niech patrzą.
Szuwary.
Niech patrzą mieszczuchy, jak się gdzieś bawią.
Wodnik Szuwarek tu mieszka dzisiaj. Czyli ja. <laughs> A tu nasza kanciapa.
Dzisiejszy nasz hotel.
O.
Jest hotel.
Proszę bardzo. Reszta jest kurwa, widać jezioro. Tu dzisiaj mamy miejscówę. Już do spania wszystko przygotowane.
Kurwa, każdy ma swój kojo.
No jak? Nie no, każdy ma swój materac, śpiwór.
No jak. Tu nie ma lipy.
Więc jest fajnie. Jo, bo się pomost kończy. Dobra. Tutaj Krzychu latarnik.
Mamy miejscówę na wędki. Tak, to kurwa ten.
<laughs>
Kurwa. Latarni bez kitu. O, tu jakiś kurwa.
Dobra, prowadź panie. Idziemy robić michę.
Dawaj, dawaj.
Idziemy michę robić, kiełbaski zaraz przy ognisku.
Tu się nam grillek pali.
Grilla mamy karkówy, mamy tam parę innych rzeczy jeszcze. Więc i mamy <laughs> skrzynkę browarów.
Mamy browarów w chuj.
<laughs>
I mamy dodatek dla odważnych.
A tutaj później to spłonie.
O, tu.
Daj. Nie, tam później to jest.
Od razu trzeba, żeby...
Ten to jest kurwa. <laughs> Zobacz, jak się fizycznie kurwa podszedł do sprawy.
Kanibal.
Nie umysłowo, fizycznie. Zamiast wyciągnąć, to łamie kurwa.
Nie, bo siedzi głęboko, bo jest sklinowane.
<laughs>
Nie idzie młotkiem, to trzeba wziąć...
Uważaj, uważaj na ten, bo to jest drut kolczasty.
Nie idzie młotkiem, trzeba wziąć większy młotek.
To jest element byłego ogrodzenia, ale tutaj wszyscy zapomnieli.
Ogrodzenia. Zobacz, ile musiał rwać.
No, no trochę.
Trzeba tego połamać.
Dobra, idziemy. Nie, to jest dobry pomysł, wypalić, wiesz, położyć.
A, bo to jest bo to jest buk.
One się wypalą w środku. Jest wtedy ok.
Zobacz. Tak, bo to nam się patrz, ładnie grill, zobacz, co pan zrobił.
No się grill nam robi. Tu mamy ognisko, kiełbaski.
A nie ma tylko laski.
Spod laski.
<laughs> Spod laski. Gdzie są nasze laski?
I mamy full browarów.
Ale mamy drewno. Siekierę jakąś.
A czemu? Aha, muzykę wyłączyłem. No tak. No i fajnie. Tylko wiesz, czego nam brakuje? Gitary. <laughs> A tu jest coś, co byśmy chcieli <laughs> ogarnąć.
Pokażemy wam chatkę kucharkę. To jest w ogóle. Zobacz, środek lasu, jakieś tam rzeki, morza.
No. No nie, jak to kiedyś miało swój naprawdę czasy świetności. Popatrz. Teraz jest niebezpieczne, bo po prostu są spróchniałe te deski, więc chodzenie po tym... Nie, wiesz co, ja tam nie będę wchodził, bo to jest wszędzie zarośnięte tymi krzakorami, ale kiedyś to miało naprawdę swój lata świetności, bezpośrednio przy jeziorze. Super sprawa.
Ile mamy? 10 metrów?
Miejsce na grilla. O, popatrz, jeszcze nie rozłożona tutaj, no.
Nie było czasu.
Nie, jest fajnie, jest fajnie.
O, patrz, jak się
Następnym razem zapraszamy ochotników, którzy potrafią zdobyć się na to, żeby wyjść ze swojego strefy komfortu i troszeczkę przypomnieć sobie harcerstwo i tak dalej.
ochotników na survival. O, no. Krzywe dmucha, o, zobacz.
Jest ok. To mówił do was ja.
Kapitan Cox.
Ja. <laughs> Jak to było?
<laughs> Ja, kapitan Cox.
Nie.
Co? Dzisiaj będzie patrzę, mi to uczą. Co tu Polaki robią. Tak wypada.
Aśmy nazbierali chrustu. <laughs> Tyle.
Polska za granicą.
No spoko.
Dobra.
Dobra. Ja nie wiem, jak to będzie wyglądało, wiesz, na później, bo jednak...
Na pewno dobrze. No co, znieśmy to dla dzisiejszego 30 lipca.
Właśnie. O właśnie, masz rację. Masz rację.
Skul.
Łomżań powolutku. Ach.
Skul. Pięknie.
Elegancko.
Topek.
Na razie kończymy relację.
Yo, yo. Widzimy się. Ale fajne widzę.
Widzimy się później.
Świetne, świetne drzewo jest.
Nara.